Słuchajcie, moi drodzy, zapomniałem, przepraszam mieszkańców wsi WIEŃKOWO. To jest wieś po wsi mm, Tatynia.
Tatynia.
Chciałem wam też powiedzieć o tym zdjęciu troszeczkę, co go macie e, powyżej linku na temat e, tego filmu. To zdjęcie mówi o tym, że bardzo się z Walerkiem szanujemy, bo ta pokrzywa to jest większy podarek niż jakikolwiek kwiat. Bo kwiatek to jest kwiatek, a pokrzywa to jest zdrowa, tak? Jeszcze mnie Walerek dwa razy walnął, ja Walerka trzy, to on mnie cztery i to ja go pięć, tylko po to, żebyśmy byli zdrowsi. Więc o tym wam, moi drodzy, mówię, że nie kwiatek, a pokrzywa mówi o wszystkim. O szacunku do drugiego człowieka. A teraz powiem tak, nie miałem i nie będę, ale WIEŃKOWO, choć wioska, to papierosów nie ma, ani w sklepach, ani w kioskach. I ludzie zdrowiej żyją. Chociaż jak widzicie, też ich tu trują. Pokaż, Walerian. Pokaż te kominy, blisko kominów, jesteśmy blisko. To są kominy zakładów chemicznych Policji. No, kopcą, ale mimo wszystko pięknie tu się żyje i zdrowo. Jak pokrzywy rosną, to znaczy, że zdrowo się żyje. A palacze to cieniole. Zapraszam do następnych odcinków.